Tak jak często, często powtarzam, jeżeli chcemy posprzątać całe nasze życie, to nic nie zrobimy, bo, bo za każdym razem będziemy się czuli źle. Będziemy czuli się z tym źle, że to tak jak z odchudzaniem. Jeżeli chcemy się odchudzić, to się nie odchudzamy i nigdy się nie odchudzimy. Jeżeli, jeżeli chcemy zrzucić trochę wagi z siebie, to nigdy nie zrzucimy. Dlaczego? Bo trochę wagi oznacza nie wiadomo ile, oznacza zawsze dużo. Jeżeli tego, te dużo nie przychodzi, często się zniechęcamy, nie chcemy uczucia klęski, nie chcemy uczucia porażki. Ale jeżeli podzielimy to w sposób taki, że ja na przykład, ja chudy i ja, ja, ja gruby, to drugą część, tą, która nam nie pasuje, bo jeżeli ja jestem szczupły, to jest ok, czyli <clears throat> drugą część, która nam nie pasuje, możemy też rozbić, że ja gruby oznacza ile? Oznacza już jakieś wartości, oznacza coś, co możemy podzielić. I tak jak zauważyliście Państwo, jeżeli mówię o posprzątaniu własnego świata, to zacznijmy od fizycznego sprzątania naszego pokoju, naszego biurka, naszej szuflady. Nawet powiedziałbym naszych, na, naszego małego, malutkiego fizycznego świata, w który, <clears throat> posprzątanie którego zajmie nam bardzo krótko i sprawi nam bardzo fajną przyjemność. Ulgę, że zrobiliśmy ten mały krok, ale zrobiliśmy go na zasadzie pewnego podziału. Podziału pomiędzy nierobieniem a robieniem. Druga strona jest stroną, i jedna strona z reguły jest stroną czynną, druga strona jest stroną aktywną. I mm, tak jak księgowe podziały, podziały też są przecież pasywa i aktywa w tej dużej, w tej dużej księgowości. Dlatego jest to taki bardzo prosty, a taki, powiedziałbym, wbrew pozorom niełatwy do uszeregowania system, a jednocześnie system, który sprawdza się od wielu, wielu, wielu wieków i pokoleń. My też, żeby zebrać całą naszą wiedzę ezoteryczną, możemy po podzielić ją jako na wiedzę użytkową. O, dziękuję ślicznie. Jako na wiedzę użytkową i na wiedzę, która jest bierna. Ale żeby zrobić cokolwiek, to podzielmy dzień i noc, prawda? Żeby zrobić cokolwiek z naszym światem, to musimy też nas podzielić. Jacy my jesteśmy? Jesteśmy dobrzy i źli. E, Która z części nas samych jest częścią aktywną, a która bierną? Bo czasami myślimy, czy mamy jasny podział tej rzeczywistości. Czy widzimy linię pomiędzy dobrem a złem naszym? Czy potrafimy odróżnić moment, w którym, w którym kieruje, kierujemy się dobrem dla nas, czy moment, w którym kierujemy się złem dla nas? Czy efekt tego, daleko idący efekt, jest dla nas pozytywny czy negatywny? Podstawowy podział naszego systemu na dwa oznacza, że jedno jest czynne, a drugie jest bierne. Jedno nas zatrzymuje, a drugie pcha do przodu. Dlatego, żeby uzyskać, i na tym <clears throat> dzisiaj powiedziałbym, na tym takim podstawowym podziale na dwa, dobre, złe, aktywne, bierne, które jest aktywne, a które jest bierne. Zastanawiamy się bardzo często, dzieje się nam źle. To chcę Państwu powiedzieć, że wtedy złe jest w nas aktywne. To nie znaczy, że my jesteśmy źli, ale sami sobie kuku robimy w życiu. Nikt nas tam nie wprowadzi w nasze życie, tylko my wejdziemy w, na, w taką strukturę naszego życia, w taką strukturę naszego środowiska, w taką strukturę wszystkiego, co jest odwrotne, że nadamy temu siłę. To oznacza, że złe, tak jak powiedziałem, statycznym jest środowisko, ale złe może go uczynić niestatycznym. Złe może go uczynić wręcz odwrotnie, może go uczynić e, aktywnym. I wtedy my stoimy, a środowisko wchodzi w nas i wpływa w nas. I jeżeli istniejemy od sfery dobrej, to zawsze, tak jak powiedziałem, będziemy potrafili właściwie się poruszać w naszym świecie, właściwie go tworzyć, wybierać właściwie drogi, wreszcie zobaczyć nasze drogi. To jest najpiękniejsze, bo na samym początku, kiedy nie mamy podziału, nasze oczy są zamknięte. I znowu istnieje podział. Zamknięte, nie widzę, otwieram, widzę. Taki podstawowy podział na, na, na dwa w naszym świecie istniał, istnieje i powinien istnieć. Ale mamy połączenie. Halo? Halo?
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Słucham panią.
Ale to ja jestem na wizji? Halo?
<laughs> Tak, proszę pani.
Dobry wieczór. Mam takie...
Proszę mówić.
Yy, moje imię jest Halina i ósmy sześćdziesiąty pierwszy. Chciałabym po prostu dowiedzieć się, zrobiliśmy inwestycję. Kupiliśmy samochód i nie wiem, jak będzie z pracą na niego.
Kupiliście samochód i co jak będzie?
I czy będziemy mieli pracę? Dostaniemy tą pracę, o której żeśmy po prostu myśleli, yy, zakupując ten samochód na...
No dobrze, zobaczmy, czy inwestycja się zrealizuje. O tak.
Tak, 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 dokładnie.
No to miałoby odmienić wasze życie całe.
No.
Tak, proszę pani, inwestycja się zrealizuje, ona będzie realizowana bardziej przy mężczyźnie, aniżeli przy kobiecie i przyniesie, przyniesie, przyniesie dużo zadowolenia i przyniesie spo, spory dochód.
Mhm, dobrze. To dziękuję bardzo. Także warto było inwestować.
<laughs> Warto było, bo jeszcze w, w kartach dewagacji jesteście, ale warto, nie bójcie się. No, warto. Podział dobry i zły. Ja znam wróżkę, drodzy Państwo, która, e, dziewczynę, która, e, która trochę kładła karty e, i e, ona miała bardzo silny podział pomiędzy dobrem a złem i uznała, że część kart jest złych. <laughs> Więc wyjęła wszystkie karty mieczy stali i wyrzuciła. I powiedziała, że będzie wróżyć tylko, tylko dobrymi kartami. Ona nie chce zaglądać sobie w lęki, zaglądać sobie w coś, co nas zatrzymuje, coś, co nas kara, w, w, coś, co, co dopełnia w sposób taki, w sposób inny e, nasze życie. Ona chce tylko dobre patrzeć. I chcę Państwu powiedzieć, że dość długo o, dość długo się tym zajmowała i mało kto zwrócił uwagę, że ona tej części kart w ogóle nie ma i tej części nie używa, bo, bo mówi, że nie, że, że życie musi być idealne i, i ona nie chce. Ona nie chce mówić niczego, niczego, co jest na mnie pomyślne. Ja ze swojej strony mówię, że wszystko, co idzie do nas, jest pomyślne, ale rozróżnienie dobre i złe oznacza, że po której stronie postawimy to, co do nas idzie. Albo to, co do nas idzie, jest bierne, albo czynne. E, albo my nadamy mu ruch, albo on nada ruch dla nas. I taki podstawowy podział, który winniśmy robić na każdym kroku, on da nam wyjście z każdej sytuacji. E, bardzo często ludzie, którzy prowadzą różne kursy przy podejmowaniu, ucząc nas podejmowania na przykład różnego rodzaju decyzji, słusznych decyzji, każą nam rozpisywać, co jest za, a co jest przeciw. To nic innego, tylko podział świata naszego, ten, o którym mówię. Co jest za, co jest przeciw. Rozpatrywanie na zasadzie w myślach nie wypunktujemy, nie wyliczymy, ile jest za, ile przeciw. Rozróżnienie tego, co jest silniejsze, co jest słabsze, też jest podziałem. I tak dalej, i tak dalej. Umiejętność rozpatrywania życia na zasadzie rozpadów na dwa jest umiejętnością wyższą, ale tylko wtedy, kiedy robimy to celowo.
Czynna energia jest energią, która jest energią dobrą. Energia bierna, bierna jest energią nie do końca dla nas dobrą. Ale czasami my potrafimy zamienić biegunowość. Czasami diabeł potrafi powiedzieć, że to on jest właściwą energią czynną. Nie, diabeł jest energią bierną. Nawet w kartach Tarota, w każdych kartach Tarota ktoś zauważył, że diabeł jest energią bierną. My możemy powiedzieć, diabeł mnie podszepnął, diabeł mnie pchnął, diabeł nie, diabeł nie. Diabeł tylko zamienił pewną biegunowość i myśmy nadali temu charakterowi e, charakter e, czynny, ale to jest tylko złe odbicie rzeczywistości. Diabeł jest energią bierną. Jeżeli przyjrzycie się kartom w dużej mierze, to e, na niektórych strukturach kart, kart Tarota, co robi diabeł? Diabeł nic nie robi. Diabeł mm, tylko i wyłącznie na przykład stoi i udowadnia dla człowieka, śmiejąc się oczywiście z niego, że nic nie zrobisz, bo jesteś bierny. Nie dasz rady nic zrobić, bo jesteś bierny. To, co cię zniewala, jest silniejsze od ciebie. Nie zrobisz nic. I mm, czyni z nas, z tych, którzy są czynni, ludzi biernych, a środowisko nadaje mocy dla środowiska, czyli od, odwraca biegunowość. Jak to w życiu się realizuje? Spójrzcie na, e, załóżmy, związek toksyczny, kiedy to mężczyzna na przykład, bardzo często mężczyzna, zdarzają się związki, że i kobiety, ale, ale kiedy to mężczyzna mm, buduje wokół kobiety e, strukturę tego, że to, co ona czyni, czyni źle. Jest poddawana, co by nie zrobiła, jest źle. Co by nie zrobiła, jest, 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 odbiera się jej podstawowy system, taki system wartości człowieka. Dlaczego? Bo jak czujesz się słabsza, to czujesz się winna. To przypisujesz się sobie wreszcie, że być może ja ciągle źle robię, być może ja jestem taka ofiara, być może ja jestem taka zła. Czyli no, samokrytyka i poczucie, poczucie winy tej osoby jest w pewnym momencie ogromne. I świat wokoło niej zaczyna ją przytłaczać. W karcie Tarota jest postawione, jest, w jednym z kart jest głupiec, który siedzi w klatce. Klatka jest otwarta, diabeł się cieszy, ręce rozłożone. Diabeł nie pilnuje klatki, nie pilnuje głupca. Dia- właści- diabeł jest właścicielem klatki. Czegoś bardzo statycznego. W normalnym rozumieniu, jeżeli głupiec potrafiłby dzielić świat na dwa, to by powiedział, twoja klatka, moje życie. Wyszedłby z tej klatki. Ale e, Tu jest inaczej. Głupiec nie umie dzielić. My też często nie umiemy zrobić tego podziału. Na, na zasadzie takiej, której, której dziewczyna, na przykład bardzo tłamszona w życiu, powinna się wyprostować i co powinna powiedzieć? No, skoro ja robię źle, zrób sobie to sam. Już nastąpił podział. Twój świat, mój świat. Dla mnie to pasuje, tobie nie pasuje, idź swoją drogą. Następuje wtedy jasny podział, co jest czynne, co jest bierne. Czyli następuje wyjście z klatki. Jeżeli mój świat ci nie pasuje, znajdź sobie inny świat. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, że łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, ale rozpad, pierwszy pozytywny rozpad w naszym życiu, wydaje się nam, że się zakończy świat. Tak, pewne, pewna historia w nas samych się zakończy, bo przestaniemy trwać, przestaniemy być energią bierną, zaczniemy być energią czynną. Kiedyś, <clears throat> pamiętam, napisała do mnie taki bardzo ładny list pani Grażynka, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, w którym przypomniała mi bajkę o dwóch żabach. Że ta bajka dużo, dużo jej wniosła. Przede wszystkim jej wniosła to, że świat, w którym, w którym się porusza, nie musi być światem, czy, że ten podział, który nastąpił, jest podziałem złym. Oczywiście inaczej być może pani Grażynka to, to obrała w słowa, ale uznała, że, że, że nie. Uznała, że był to, pamiętam, program, o, o, który, który mówił o wierze, że wiara jest czynnikiem, czynnikiem wyższym, że, że wiara potrafi zrobić wiele. Bajka o, o żabie, właściwie o dwóch żabach, była taka, że wpadły do śmietana żaby. No i pływają, pływają, jedna pływa, doszła do wniosku, że nie może się wydostać, więc po co pływać, utonęła. Druga machała tymi nóżkami, machała, aż zrobiła masło i wyszła. Co zrobiła ta, tak naprawdę druga? Druga uznała, że będzie energią czynną, że nie będzie energią bierną. Bierne energie nie są energiami życiodajnymi. Bierne energie nas zabijają. Bierne energie nie należą do nas. Bierne energie nas zatrzymują. My często, stawiając się w pozycji biernej energii, z całą pewnością Będziemy czuli się po pewnym czasie źle. My możemy tworzyć, tutaj nie trzeba mylić stabilnej pozycji nas samych od pozycji biernej, bo my stabilni możemy być energią czynną, bo możemy iść przez życie na przykład jak taran, w sposób silny, ale to my tworzymy życie, tak jak często powtarzam, a nie życie tworzy nas. A bardzo często zamieniamy, dlatego, dlatego <clears throat> pytając, jeżeli mamy jakiś chaos, jeżeli czujemy się na wielkim targowisku ezoterycznym, jeżeli wiel- czujemy się na wielkim targowisku życia, który w politycy, księża, ezoterycy i wszyscy naraz mówią nam, no zrób coś, no zrób coś, zróbmy. Podzielmy nasz świat. My i wszyscy ci, którzy gadają. Łącznie ze mną. Wrzućcie mnie do worka tych, którzy gadają, bo tak rzeczywiście jest. I wy macie być energią czynną, nie ja. Ja jestem tą energią bierną w tym wypadku. Ja jestem statyczny. Wy mnie możecie zawsze obejść. Możecie zawsze zobaczyć, ale to wy macie się ruszyć, bo to jest wasze życie. Jeżeli cokolwiek chcemy zrobić, to podzielmy ten świat. Podzielmy ten świat na, na zasadzie takiej, że ktoś jest bierny, ktoś jest czynny. I tak jak powiedziałem w kartach Tarota, diabeł jest bierny wbrew pozorom. Oczywiście, że można powiedzieć, że, e, e, że to diabeł decyduje. Nie, diabeł nie decyduje. Diabeł tylko przewraca nasz świat i zatrzymuje nasz świat. Diabeł udowadnia nam, że to, co jest wokoło nas, ma przewagę nad nami, a tak nie jest. To twój świat, to ty masz przewagę nad, nad tym wszystkim. To ty masz prawo wyboru, to ty masz prawo stanowienia. To ty masz prawo ustanowienia, co się rusza, a co nie. Jeżeli dzisiaj ustanowisz, że twoja praca, która może ci doskwierać, jest czymś statycznym, to wreszcie zatrzymasz element pracy w miejscu i być może pójdziesz, nie dźwigając tego całego zbiorowiska pracy, tych całych nawisów emocjonalnych, tego wszystkiego na plecach nie, po, nie poniesiesz, nie powleczesz do domu i nie obarczysz tym dzieci, męża, wszystkiego dookoła. Nie przywleczesz z powrotem, a później nie powleczesz z powrotem wczorajszego dnia do dnia następnego. Dlaczego? Bo uznasz, że jest podział, że praca jest statyczna. Zaszłam do pracy, ale ponieważ ja jestem czymś ruchomym, to wychodzę z pracy, praca zostaje. No ja idę dalej spacerkiem do domu. Po statycznej ziemi do statycznego domu wchodzę. Tam się tworzy określona atmosfera. Praca jest czymś, co zostało. Każdy z tych ludzi się rozchodzi tak naprawdę. Tam nic więcej nie istnieje. To jest podstawowy, prawdziwy podział. Ile ludzi jest chorych, którzy nie zrobili takiego podziału? Ile ludzi żyje w trudnych związkach lub żyje w samotności, jeżeli uznali, że, że takie jest życie i nic więcej nie zrobi. I uznali swoje życie za statyczne i rzeczywiście nic więcej nie zrobię.
Są w kartach cztery szanse. Czym jest szansa? Szansa jest tym, że idzie przed nami coś, po co musimy pójść. Musimy coś zrobić więcej, aniżeli przyglądać się temu życiu. I szansa mówi o tym, że musimy coś zrobić, musimy coś dać siebie, czyli musimy wykonać jakiś ruch od siebie. Dlatego istnieje w pozycji szansy na zasadzie takiej, że skoro jest szansa, to chwyć tą szansę. Jeżeli widzisz, to idź tam. Jeżeli widzisz go, to zrób coś. Jeżeli widzisz coś, co dla ciebie może przynieść ruch w jutrzejszym dniu, to zrób ten ruch. Oczywiście możemy powiedzieć, nie wykorzystałam szansy, bo jej nie wzięłam lub źle ją wykorzystałam, ale źle wykorzystana szansa jest dużo lepsza od niewykorzystanej, bo przynajmniej zobaczyłam, co ta szansa, jaki potencjał jest, zrobiłam, zrobiłem czy zrobiłam jakiś ruch, coś wokoło mnie było, mm, powiedziałbym, czymś bardzo czynnym. O, nazbierało się. Czyli zaraz po przerwie, drodzy Państwo, na którą Państwa w tej chwili zapraszam, zaczniemy odpowiadać na te es em esy, bo spisaliście pa- Państwo się wyjątkowo, ale zobaczymy, jak szybko się pod tym pozbiera. Mm. Dlatego też e, pierwsze, co zro- zrobimy, pierwsze, co winniśmy zrobić, poza całym atrakcyjnym światem, który jest statyczny, bo tylko my jesteśmy e, światem czynnym, e, to ustanowić rozłam. Rozłam tego, co jest. Podział. Taki podział winien nastąpić we wszystkim. Czy moja bierność mi coś przynosi? Nic. Zapraszam na przerwę.
Droga, daleki ląd, do mej dziewczyny daleko stąd. Posłuchaj nocą, jak